Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z theHunter: Call of the Wild. Troszeczkę odcinków nie było dłuższy czas z Huntera, gdyż acz bowiem no jakoś nie miałem czasu, by Huntera nagrywać, dlatego też po prostu teraz dopiero jest odcinek. Plus one nie są jakoś też oglądane na moim kanale jakoś mega strasznie, więc żeby was nie zanudzać, no to postanowiłem troszeczkę zrobić chwilę przerwy od Huntera. No ale tak, w dzisiejszym odcinku chciałbym poszukać bobrów, ponieważ mówiłem, że w pierwszym odcinku, że w końcu pójdziemy poszukać tych bobrów na odcinku jako nowe zwierzę całkowicie, no to poszukamy. Jest godzina odpowiednia, bobry powinny zacząć się tutaj nam zbierać w tym punkcie. Jednakże ja wiem de facto, jak ten punkt jest położony u mnie na mapie i on nie jest jakiś najlepszy. O, i tak zmieniłem wersję gry na angielską wreszcie, jakby, żeby łatwiej odróżnić. No nie, no znowu ta kaczka. Ale one mogą mi tam polecieć na tą strefę, więc spróbuję. Może uda się zrobić kamieniuszkę, Karolinkę, przepraszam, diamentową. Kurde, byłoby fajnie, mega fajnie by było, jakby się nam udało ją zdobyć. Kurczę. Więc dobra, tutaj mam broń. Grindowałem sobie między odcinkami trochę bażantów, więc też nie było co nagrywać, bo grindu chyba nie ma co nagrywać, to jest po prostu nudne. Tepasz się do punktu, strzelasz, do następnego strzelasz, do następnego strzelasz, następnego i strzelasz. Więc zbytnio wiele ciekawych rzeczy się tam nie dzieje na grindzie. Jednakże tak jak widziałem tutaj tą Karolinkę, Wood Duck tak zwany po angielsku, to kurde, aż żal nie sprawdzić, bo tutaj mam rozstawione pod Karolinki rzeczy. No właśnie. I to jest chyba te statko. Jeśli dobrze myślę. To jest ta dwójka. To jest tak, to jest te statko. Dobra, tam biegnę. Jeszcze kawałek. Kurde, próbujemy ustrzelić trójkę Karolinki. Byłoby mega fajnie, kurde, na odcineczku. Trójeczkę byśmy sobie upolowali. Super by było. Ile to jest? 170 metrów. Teraz muszę iść cicho. Mam tutaj swojego akurat Bloodhounda, mam Labradora, ale go nie używałem ostatnio. Teraz go nie używałem. Mam też Pointera, tego najnowszego psiaka. W sumie mam wszystkie psiaki już. Dobra, teraz je patrzeć tylko. Gdzie ona jest? Teraz pomalutku trzeba by ich nie spłoszyć. I tu jest dwójka. Tu jest dwójka. Jest ta jedynka. One są spokojne, jest to mi się...
Dobra, tu jest tak, tak, tak. Comb. Może tam dalej ona siedzi. Nie, to są te samice. Tu jest ta dwójka. Tu jest ta trójeczka. Dobra, mamy ją. Jest! Siadło dobrze, mamy diamentową Karolinkę. Kurde, nie nagrywałem tyle i od razu wchodzę na mapę i przylatuje ten diament. Jest! Diamencik do kolekcji. Kolejny w moim wykonaniu. I w sumie chyba to jest mój pierwszy diament z tej mapy, z Aski Ridge. Więc to tym bardziej. Zobaczymy ją teraz. Tą Karolinkę. Kurczę. Idziemy, idziemy. Jest, leży. Standardowa. Jest diamencik 678. Jaka ładna. Jaka ładna Karolinka, już się sobie zescreenshotuję. I oczywiście od razu wypcham. Mam pieniądze. Troszeczkę wydałem między odcinkami na to, ale teraz znowu troszeczkę odrobiłem na grindowaniu. Jakieś parę tysięcy, set, chyba 150 tysięcy, nie, 200 tysięcy zarobiłem na grindzie. Czy troszeczkę więcej, ale no, po drodze się wydało na strzelbę, na amunicję, troszeczkę tego poszło. Ale tak, odzyskuję kasę powolutku. No a teraz zobaczmy te bobry. Ale kurde, już jestem spełniony, to jest już dobry odcinek. Mamy diamencik, mamy diamentową Karolinkę, aż kolejne. Ale kurczę, nie no. Fakt, mogła być to jakaś... Mam Karolinkę łaciatą, ale samicę już też w kolekcji. Mam tutaj jeszcze... Co ja jeszcze takiego w sumie mam? To jest ten. Wiem, że jest tutaj ten mój różaniec słynny, diamentowy, który no nie chce się dać upolować. Jest tutaj na tej mapie, on tam jest. On ma strefę tutaj w sumie i tutaj, ale on nie chce się dać upolować. W sumie miałem do niego już tyle podejść, do tego różańca. Ja go nazwałem już nawet aż Stefanem go nazwałem. I w sumie tak mam coraz bardziej tak myślę, żeby go po prostu zostawić na tej mapie, żeby on sobie po prostu żył, żeby stał się takim punktem charakterystycznym mojej mapy, że jest tutaj kaczka Stefan, ten różaniec to jest Northern Pintail po angielsku, jest taki Stefan. Po prostu z nami będzie chodzić, z nami wiecznie, latać sobie tutaj. No chyba, że w końcu mi się go uda <laughs> upolować, to go już upoluję. Ale jak na razie, no to Stefan ma zapewnione prawo do życia. Nie będę go jakoś specjalnie na niego polować. Więc no, Stefan ma spokój. Święty spokój ma, może sobie siedzieć, a my zbliżamy się do bobrów, gdyż one są gdzieś tutaj właśnie, ich ta strefa jest u mnie. Tylko jest, tak ona jest beznadziejnie ułożona, ta strefa tych bobrów.
Że masakra. Ale dobra, ja tutaj już niedługo muszę przestać biec, bo będą mnie mogły usłyszeć. Plus no, te tętno będzie takie trochę do dupy. One, mówię, gdzieś tu mają tą u mnie strefę. Choć mogły się jeszcze nie zebrać. Tak też może być. Dobry, chociaż jest ósma, no, między 8 a 12. Najlepiej gdzieś tak patrzeć 10, 11. Było to by raczej 50% one już siedziały. A tak na tej 9 to tak średnio. Ale może się uda. Ani jednego bobra nie upolowałem u siebie. Prawda jest taka, że raz... O, coś było. Jest. Jest bubr. Jest bubr. Na bobra potrzebujemy tej broni. Już powiem, to jest dwójka tak zwana, jak ja to mówię, tak. I one siedzą... O, jest bubr. Jest. Jest 200 metrów. Nie wiem, czy on nie chowa się za jakimiś krzakami. Ale nie, dobra, dostał. Dostał bubr. Czy mu spada mu życie? Dobra, to był dobry strzał. To był dobry strzał, przyzwoity bubr padnie. Możemy po niego pójść. Zaraz powinna się pojawić, tak jest, już się pojawiła nam presja łowiecka, czyli bubr trafiony. Tu mamy nawet ich tutaj. Tu, tam mamy od bobrów tutaj na tej mapie, w tym miejscu. Trzeba przez nią się przecisnąć. No nie, przepraszam, jeszcze tak to był mój drugi diament na tej mapie, bo tu już jednego diamenta polowałem w postaci łosia przecież, kurde. W sumie powinienem poszukać tego łosia, co mam, te ślady od niego znaleźliśmy w poprzednim odcinku. Powinienem był go w końcu znaleźć, ale ciągle o nim zapominam. Tam widzimy kolejnego bobra, który ma wszystko wywalone i sobie tam siedzi. No to co? Spróbujemy go, też upolujemy go. Kurczek, tak se siedzi. Okej, idealnie. Padł. Dobra. Teraz tylko znaleźć tego naszego pierwszego. On jest tutaj, samica. Jest i pierwszy bober. Nie trafiłem w żywotny, trafiłem w kręgosłup. To by był tak tylko srebrny. Więc no. Mam nawet zadanie wykonane. Zdobądź, upoluj bobra przy pomocy sztucera. Oczywiście jest też, że z chyba pistoletu. I... O, kolejna strefa ich tutaj widzę, więc czwartą, ósmą jeszcze. I drugie jest przy pomocy łuku. No to trochę to jest chyba najgorsze z tych wszystkich <laughs> trzech opcji. Sztucer jest najprostszy. Po prostu bierzesz, strzelasz, do widzenia. A my pójdziemy po tego tutaj, co tutaj jeszcze leży. O, leży bubr. Kolejny bubr. Więc mamy.
Kolejnego, drugiego bobra. Nie jest jakiś genialny, żeby go zapisywać, nie? To nie jest żadne specjalne jakieś umaszczenie czy coś. Więc no to jest zwykły, zwykły bober brązowy, dostał w płuco, więc dobrze go trafiliśmy. Mega ładny bober jest. Dobra, super, ale też mało kasy strasznie one dają. O, tam coś jest. Jeszcze mi pokazuje przez chwilę mi pokazało. Było spot animal, ale o, jest. Mulak! Mulaki tam mamy, ale takie dwójki, to małe mulaki to są. Więc z takiego wartego uwagi. Myślę, że sobie odkryję w końcu to ostatnie schronisko, które jest tam na tym pagórku. Ostatnie schronisko mi brakuje na tej całej mapie do odkrycia. Wtedy będę mieć wszystko odkryte już na tej mapie. I byłoby mega fajnie, więc się tam udamy. Czy tam są jakieś kaczki przypadkiem? Czasami lepiej czasem sprawdzić na tym drugim sztucerze, bo sztucer ma troszeczkę większe przybliżenie niż lornetka, ale nie, nie ma. Czyli to jest po prostu coś, jakaś tekstura nam się nie wczytała klasycznie. Tak, to tak, teraz już więcej wczytuje się. No dobra. Tutaj mam jakieś ślady, mam tu ślady mulaka. Nie wiem, czemu mi się tak zmieniają czasami te kolory, co mi się nie podoba, tych śladów ich. Troszeczkę irytuje. No dobra, teraz najgorsza rzecz, czyli przecisnąć się przez tą wodę. Mamy tu mulaka samca. Beznadziejnie dostał. Kurde, myślałem, że lepiej. Czy pewnie dostał w ciało. Niestety. No zdarza się, no ale tak jestem zadowolony. Mamy Karolinkę diamentową polowaną, to jest najważniejsze. A teraz przejść przez te rozlewiska tutaj, które są też mega ciężkie do poruszania się. To jest ta spa samica, nie? Tak, nie, to jest jeleń ten z Manitoby. A tutaj jest jego ślad krwi chyba? No bo tutaj jest jego ślad krwi. No, nic nie trafiłem. Nawet jeszcze nie padł, więc chyba on raczej nie padnie. Oczywiście mogę użyć psiaka, który musi do mnie przyjść. Ale dobra, niech sobie skacze przez tą wodę. Hopsa, hopsa, jak on skacze. No nie padł ten mulak. Raczej tak się domyśliłem, że on raczej nie padnie, to był słaby strzał. Jak już zobaczyłem, że przestań się przez tej wody szwać. Zauważyłem, że go beznadziejnie trafiłem, nie zdążyłem go trafić drugi raz. No to raczej Mulaczek nam nie padł. Very low bleed rate, więc on dostał pewnie w dupę. Z dupaka dostał ten mulak. No, on raczej nam nie padł. Niestety, to był zły strzał. Przyznaję się do tego, to był zły strzał. W sumie mogę to robić na telefonie, to mi pokażę. O, i mulaki mnie ostrzegają. Szkoda, że to jest ten sam mulak, którego pierdyknąłem w dupę. Low, very low. Więc on pewnie w dupę dostał i sobie spiernicza. O, ten jest ładny, duży. Nawet jestem ciekawy, czy tu gdzieś by był ten mój, ale mi ten się podoba. Mega ładne poroże ma. Jak na tą klasę, dwójkę, to mega ładne poroże, chyba go też trafiłem słabo. No jakoś nie umiem dzisiaj w te mulaki strzelać. Dosłownie. Źle strzela mnie. A ten ma chyba większe szanse, by paść, bo jest chyba większy placek tej krwi. Mi się wydaje. Tak, jest większy organ, ale niewitalny, ale to daje większe szanse, że on jak padnie. Ten mulak, akurat ten chociaż, tyle. Chociaż też nigdy nie wiadomo, ale dostał w organ, więc raczej powinien paść. Więc no. A to jest ten sam, dobra. No padł. Ten mulak padł, tamten nie padł. Więc chociaż tyle dobrego, że jednego mulaka ustrzeliłem. Jakoś nie genialnie, ale ustrzeliłem. <laughs> Więc no. Dobra, przestańcie mnie ostrzegać. Ja was zostawiam jeszcze dojść do tego schroniska. I po prostu pójdziemy sobie dalej. Się tą w górę rzeki sobie myślę pójdziemy kawałek. Gdzieś tutaj powinien zaraz paść. W sumie jak się potrafi, to nie trzeba nawet mieć psiaka do polowania, do tropienia. Chociaż czasami się przydają, nie powiem, czasami. Jak gdzieś są takie te popsute ślady i one gdzieś tak dziwnie biegną te zwierzyny, no to się to przyda. A czasami jak tutaj, no to bezproblemowo go czyli wytropię zaraz. Gdzie on tam po prostu sobie padł, ten mulak. On gdzieś tutaj powinien zaraz już leżeć w sumie, gdzieś za zakrętem. Tutaj kolejny.
Kolejny ślad jest, już tam leży. Dobra, więc tego mulaka mamy polowanego, jak nie żywotny, to nie wiem, gdzie on dostał, kurde. Musiał tak chyba szybko się przenieść. Nie no, dobrze go musiałem, trafiłem. No, był ładny, 222 nawet, spory. Gdzie on dostał? Aha, dostał we wnętrzności. Już mamy misia. No dobra. Jakieś pieniążki zarobione, nie? O, jest misiek, no jest. W sumie, jak tak se samica stoi, to ją jeszcze ustrzelimy w sumie. Manitoban, jeleń z Manitoby. Sobie strefę łosia jeszcze odkryjemy. No i dobra. Tam kiedyś na streamie mi osoba pisała o tym Pery, o tej broni z tego najnowszego DLC-ka na broń. Czemu go nie mam? Kurde, szczerze mówiąc, używam tych swoich rzeczy. Jedynie co zmieniałem, to zmieniałem tego ostatnio, te niższe na tego Rangera sobie zmieniłem. Zmieniłem sobie, już nie używam tej Zarzy na małą zwierzynę, tylko tego Viranta. I szczerze, ja autentycznie nie widzę potrzeby, aby posiadać inne te sztucery czy te dodatki, bo to, co ja mam, jest wystarczające do szczęścia. Dobrze mi się to spisuje. Wiem, że Cunning ma duży rozrzut, to jest chyba jego największa bolączka, o, strefa bażantów. To jest chyba największa bolączka Cunninga. To to, że on ma właśnie ten odrzut dosyć spory, ale tak to jest według mnie jedna z najlepszych broni. Mi się tak z niego dobrze strzela. Się no, lekko tylko przymierzyłem i już tego miśka rozwaliłem. No, to był idealny strzał. A jakoś z innych broni spróbowałem te większe kalibry, to nie umiałem się jakoś nie wczuć. Fakt, nie testowałem tego jakby nowoczesnego, ciężkiego kalibru, nie testowałem z tego właśnie Rapido nic, bo nie mam. Ale jestem przyzwyczajony. Mamy tu kolejne... O! Są różańce. Może będzie Stefan tu za lata, ale nie, Stefan ma w innym miejscu strefę. To wiem. Stefan ma strefę tutaj i tutaj. Przynajmniej może mi tutaj troszeczkę ta presja łowiecka tu spadnie, więc będą większe szanse, żeby Stefan przyszedł. Może kiedyś, wtedy będzie taka informacja na odcinku. Stefan do nas dołączył w końcu. O nie, to też padło chyba. O nie, to misiek, zobaczcie. To misiek jest przecież. A jak debil, że to jest ten drugi mulak, którego strzeliłem beznadziejnie. To nie, to jest, to całe szczęście jest tylko ten misiek tu był po prostu trafiony. Dobra, schodzimy po tych górach.
Aha, nie wiem, co mi teraz dał to obrażenia, szczerze. Mam niby apteczki, ale to nie jest jakoś, że o, już teraz w tej chwili muszę tych apteczek użyć. Więc jak na razie tego nie będę robić. Bażant, w sumie wszystko widziałem już na tej mapie. Każde zwierzę widziałem. Te śnieżne gęsi. Z czego wiem, że mam też diamentową śnieżną gęś na mapie. Bo widziałem ją w locie. Wiem, że mam. I w sumie może kiedyś też na nią się wybierzemy, spróbujemy ją upolować, bo akurat śnieżną gęś bym chciał mieć w swojej kolekcji. Akurat. Byłoby fajnie. No dobra, my po prostu idziemy sobie tutaj z tą rzeką. Mapa jest ładna. Ja lubię tą mapę. Ładnie się na niej poluje. Ale jedyny problem, co mam z tą mapą, jest to, że jest stosunkowo dużo tych lasów, które mam zalesionych, ale chyba moim największym problemem, mimo tego, że ile jest tej zwierzyny, bo aż 19, to jest tu pełno, no, niepotrzebnej zwierzyny, no po co kolejne mulaki, no, białoogonowe czy bażanty. Dla mnie to nie są jakby zwierzęta interesujące do polowania. Wiem, że niektórzy uwielbiają polować na te mulaki i wszystkie te czarnoogonowe i te wszystkie rzeczy. Kurde, dodali nowego Great One'a z tą mapą. Mieli taką możliwość na przykład dodać Great One'a wilka, byłoby mega fajnie takiego wilka mieć Great One'a. A kurde, dodali mulaka czarnoogonowego, czyli tego Muldira teraz po angielsku jak gram. Kurde, na co to komu? Na co to komu? O, mamy kolejną strefę mulaków. Na co to komu? To nie jest jakieś ładne, no. To jest brzydkie. Mi się to nie podoba. Jeszcze takie brzydkie są te Great One'y. Jedyne Great One, jakie mi się w sumie podobają, to bażanty są mega ładne, lisy są najładniejsze, no i miśki. Bo te wszystkie kopytne jakoś mnie nie przekonują. W sumie, ale też jeszcze z tych zwierząt, no mulaki, jak ja patrzyłem na tej zasięg występowania, to one ledwo sięgają Alberty. Bażanty chyba z tego co wiem też ledwo sięgają zasięgiem Alberty. Widłorogi też ledwo sięgają Alberty, więc to jest dużo zwierząt, które mogliby zastąpić czymś innym na przykład. Mogliby dać pardwę górską w sumie zamiast bażanta. Według mnie byłoby to ciekawe rozwiązanie. Zamiast... Już mogliby dać nawet łapiti zamiast jakiegoś z tych mulaków. Zamiast widłoroga, nie wiem. No dużo jest zwierząt, które mogliby tu dać. Zamiast tych cholernych takich kopii. Kopii wklej. No wiadomo, oni są twórcy troszeczkę są leniwi i po prostu robią kopii wklej. I tyle, niestety. No coś tam było chyba, tak. O, kolejny całkiem spory mulak. Dwójeczka kolejna duża, całkiem, całkiem duża. Ale bez potencjału, bo to potrzeba aż 255 na diament. Ale jest powyżej 200 w ogóle, więc na pewno jest to albo złoty by był, albo jakiś No złoty będzie mulak. To nie jest diament, diament jest 250, ale złoty to jest. Na 100%. Więc w sumie możemy sobie go upolować. Jak on tak sobie tu stoi. Tak ładnie ustawiony. W sumie to sobie do niego podejdźmy. Będzie to nasz kolejny łup, oprócz tego miśka, mulaka, dwóch bobrów i Karolinki. Będzie kolejny mulak, których mam już dużo. W sumie mam 3 diamenty, nie, 4 diamenty mulak, wiem, że to nie jest dużo. Dla mnie i tak się cieszę z każdego diamentu w sumie, bo jakoś w diamentach nie siedzę dużo, ich nie mam, a mi to tam wystarczy. Hop, powinien paść, to był dobry, tak jest, padnie, to był dobry strzał. Z Rangera, hopsa, teraz sobie przeładujemy, Made in USA. No i dobra, idziemy po mulaka numer 2. Ten jeden się nie udał, ale udał się i ten kolejny, numer 3 de facto. Na tego, co w dupę trafiłem, nam nie siadł, ale ten nam siadł. Będzie do kolekcji kolejny po prostu mulak. Tylko teraz trzeba się przedostać na drugą stronę tego rozlewiska, co czasami jest tu dosyć sporym wyzwaniem w tej mapie. Gdyż bowiem o dziwo te rzeki, ta rzeczka tutaj jest mega głęboka. Mega głęboka ona może być. Więc no, nie jest to jakoś w sumie najłatwiejsze do poruszania się. No ale dobra. On gdzieś tu powinien leżeć. Jest placek krwi. On już tam leży sobie kawałek dalej. Bliziutko. Hopsa, jest mulak złoty. 215, mniejszy niż tamten, co go trafiłem we wnętrzności, ale całkiem przyzwoity. Dostał w płuca, lewe płuco, wątroba i żołądek. Okej, przynajmniej dostaliśmy 800 pieniążków za niego. Więc całkiem przyzwoicie mi to odpowiada. Będzie do banku naszego. Trzeba zarabiać pieniądze. Pieniądze trzeba zarabiać i tyle. No dobra. Idziemy sobie dalej. Przed siebie tam jakieś znowu ślady, jakieś większe kupsko. Tu jest chyba... Nie, nie, to jest też mulak białoogonowy. Ja już myślałem, że jakieś coś ciekawszego, ale nie, to jest mulak białoogonowy kolejny, no cholera jasna. Za dużo tego, za dużo. Nie, nie lubię tych mulaków, one są brzydkie. A. Chociaż najbrzydsze kopytne to są bawidłorogi. O, kolejne kaczki gdzieś nam tu lecą. Są chyba tak, różańce. Ale żaden nie... Jest jeden duży, widzę tam z tym... 1035. O, cholera, wilki! Okej.
Dobra. Dwa wilki tylko. Dobra, pozbyliśmy się. Jeszcze jakiś jeden idzie. Ta samica. O, idzie więcej tych. Dobra, to już uciekają od nas. Okej. No co, wilki nas się zatkać. Wiem, że mogłem ich strzelać z innego kalibru, ale jak widziałem, to jest jakieś szóstki, no to stwierdziłem, że chcę się ich po prostu jak najszybciej pozbyć. To byłby złoty. Okej. Ale na spokojnie. Na spokojnie do zrobienia to jakiś byłby srebrny, więc jakoś nic wielkiego by to nie było. Gdyby to był, zobaczył, patrzę, kurde, dziewiątka wilk. No to bym już strzelał z tego, nie? Z tej broni. Ale że to były szóstki, no to nie widzę sensu, by się z nimi cackać w jakieś łagodne strzelanie z normalnego kalibru pod nie. Po prostu wtedy wyciągam Canninga i się z nimi żegnamy. Canning robi sieczkę. No dobra, tam jeszcze jakieś samice, wiem, pewno jakaś samica uciekła, chyba tam były jeszcze dwie sztuki w tej watasze tych wilków. No ale już uciekły, raczej na 100% gdzieś sobie daleko uciekły. No ale dobra, myślę, że w tym miejscu byśmy zakończyli ten kolejny odcinek z The Huntera na Albercie. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subika, co tam uważacie. Za każdy komentarz jestem bardzo wdzięczny, za wszystko jestem bardzo wdzięczny. No ale dobra, widzimy się w następnym odcinku, w którym nie wiem, co będziemy robić. Może poszukamy znowu tego łosia diamentowego, albo pójdziemy na gęsi, albo poszukamy bizonów, albo poszukamy Stefana znowu. Chociaż widziałem Stefana, nie szukamy, Stefan zostaje. No ale cóż, do zobaczenia. Na razie.